Blanka, no wspaniała stylizacja.
O, dziękuję ci najserdeczniej.
Kto wpadł na taki pomysł? Kto ci pomagał?
To jest żart w ogóle Paprockiego i Brzozowskiego. Oni mi tą sukienkę pokazali na fittingu na zasadzie żartu, bo oni w ogóle nie zakładali, że ja mogę ją założyć, dlatego że ona, no umówmy się, pasuje do mnie trochę jak pięść do nosa. I mieli dla mnie oczywiście przygotowane takie sukienki bardziej w moim stylu rockowe, krótkie i tak dalej. Ale jak ja zaczęłam, to mówię, ej, chłopaki, ja nigdy nie miałam księżniczkowej sukienki na sobie. Ja nie mówię, naprawdę ją założymy? Tak. I do stylizacji miałam jeszcze okulary takie mocno glamour, więc wyszło tak trochę ostro nawet.
Czy to są te stylizacje, okulary, które miałaś na ściance, na sesji?
Tak.
Okej.
Tak, możemy je nawet założyć, jeżeli sobie bardzo tego życzysz. Patrz, cyk, ręka znikąd, słuchajcie. Tak to się dzieje w polskim showbiznesie, że jest ręka znikąd.
Specjalnie dla Plotka tutaj Blanka zakłada okulary.
Hyc, proszę bardzo.
No i ja jeszcze zapytam o inną rewelację tego wieczoru, bo okazałaś się z partnerem na ściance.
I jestem teraz.
Jakie to uczucie być na salonach we dwójkę?
Zgadza się. Wiesz co, to nie jest nasz pierwszy raz. Pierwszy raz był w Stanach na premierze trzeciej części 365. Natomiast tam była wielka prośba do Netflixa, aby tego nie udostępniać, więc tych materiałów nie było. A dzisiaj to chyba raczej Pawła trzeba by zapytać, jak on się czuł. Wiesz, dla mnie to jest już kolejna ścianka, to nie jest żadne takie nieprawdopodobne wydarzenie. Fajnie, że miałam się o kogo oprzeć, bo było mi wygodniej zdecydowanie.
Okej, a czy były jakieś rady, konsultacje przed wejściem na ściankę dzisiaj, jak się zachować i tak dalej?
Nie, powiedziałam Pawłowi tylko, bo ma tendencję, bo jest bardzo wysoki do podnoszenia głowy jeszcze do góry, więc powiedziałam mu, nie podnoś tylko głowy do góry, bo już w ogóle fotografowie zrobią ci, wiesz, zdjęcie samego Kazimierza, a to zawsze źle wygląda. Więc mówię, tak staraj się do nich twarzą. Ale nie wiem, co zrobił w końcu, bo byłam zajęta sobą.
A słuchaj, co do waszej relacji, jak utrzymać taki fajny związek?
Wiesz co, ja uważam, że przede wszystkim twój partner powinien być twoim przyjacielem, kumplem, ziomkiem, mordeczką taką, wiesz, a reszta już przyjdzie sama.
Okej. A czy to jest coś, co zawsze u ciebie było na pierwszym miejscu, czy udało się akurat za tym razem?
To było zawsze na pierwszym miejscu, tylko to się nie udawało wcześniej. Z jednej strony myślę, że to była kwestia mniej mojego podejścia, z drugiej strony również, że no, musiałam trafić wreszcie na tego swojego. No i mam go, no i jest tu ze mną i stoi i tak się cieszy.
Ja jestem ciekawa, jak ty patrzysz na dawne relacje? Czy one budzą w tobie jakieś negatywne wspomnienia, czy jakby zaakceptowałaś, że jest to już rozdział zamknięty?
Absolutnie żadnych relacji nie, znaczy żadne moje były relacje nie budzą we mnie żadnych emocji. Z Maćkiem Buzałą, na przykład z moim byłym partnerem się kumplujemy. Paweł też go bardzo lubi, więc na przykład potrafimy sobie razem zjeść kolację. Maciek czasami u nas nocuje, jak jest w Warszawie, bo nie ma gdzie spać.
Razem.
No, na Deep Sweat oni chodzą razem nurkować, ale to jest chyba taka jedyna moja była relacja w ogóle, gdzie mam kontakt z byłym facetem.
No czyli nie z każdym da się zbudować taką stopę koleżeńską po rozstaniu.
Ale z nie każdym też się chce, wiesz, są różne powody rozstania, więc jeżeli ktoś zadał ci ból albo zrobił ci krzywdę, no to wydaje mi się, że nie ma sensu trzymać przy sobie takich ludzi na siłę, no bo to tylko działa toksycznie.
Mam nadzieję, że nie rozdrażnię cię tym pytaniem, ale jestem po prostu ciekawa. Czy jak na przykład tutaj, nie wiem, czy się widziałaś ze swoim byłym partnerem, bo jest tutaj ze swoją żoną, czy wy się na przykład przywitacie, zamienicie słowo?
Nie wiem, a ty jakbyś z kimś się rozstała 4 lata temu i zobaczyłabyś go na imprezie, to byś biegła się witać i zamieniać słowo?
Zależy od tego, w jakich stosunkach bym się rozstała.
No, a w jaki się rozstałaś ze swoim partnerem ostatnim?
No negatywnych.
No i co, biegłabyś do niego?
No nie, raczej nie.
No widzisz sama, no to odpowiedziałaś sobie na pytanie.
Przejdę teraz do tego, co ostatnio widziałam u ciebie na Instagramie. Podróże. Co się za tym kryje, Blanka? Jaki projekt?
Za tym się kryje coś nowego, o czym jeszcze nie mogę mówić, ale no to będzie grube, no. To tylko tyle mogę powiedzieć.
Czy to jest następstwo twojego sukcesu 365 dni?
Wszystko w moim życiu jest następstwem tego sukcesu tak naprawdę, bo gdyby nie ten sukces, to bym tu pewnie nie stała.
Pewnie tak. A co jest takim największym osiągnięciem po tej produkcji? Co najbardziej zrobiło na tobie wrażenie, bądź cię zaskoczyło?
Stan mojego konta.
Okej. A najlepsza inwestycja?
O kurczę, fundusze wysokiego ryzyka.
Okej.
Ale nie polecam.
Nie polecam.
Nie no, wiesz, no to jest jednak fundusz wysokiego ryzyka, więc nie polecam.
No dobrze.
Trzeba mieć nerwy ze stali i bardzo dobrych doradców i bardzo dużo pieniędzy.
A ty nie masz nerwów ze stali?
Ja mam, ale moi doradcy to robią, więc ja tak naprawdę staram się nawet nie zaglądać, co tam się dzieje. Niech oni się denerwują, po co mi to? Ja mam od tego ludzi.
Jak najbardziej. Trudno jest zdobyć twoje zaufanie?
Tak, bardzo trudno.
Czyli rozumiem, że masz wokół siebie takie wąskie grono zaufanych ludzi.
I to są ci sami ludzie od lat. Bardzo niewiele osób przybyło do mojego świata w przeciągu ostatnich 6 lat, odkąd jestem osobą publiczną. Tak naprawdę przychodzi mi do głowy tylko moja menadżerka Agata, która jest bliska mi jak moja rodzina, i moja przyjaciółka Agnieszka Nalewczyńska, która też tak dołączyła stosunkowo niedawno, bo 3 lata temu. No i mój Baryła kochany, ale Baryła się nie liczy, bo to chłop. Mój.
A
Swój chłop. To znaczy mój chłop. <laughs>
czy zdarzyły ci się jakieś przyjaźnie krótsze, dłuższe z show biznesu?
Pewnie, że tak, oczywiście. Krótsze, dłuższe. Jasne, cały czas trwające.